Cześć! Tak jak obiecywałem w ostatnim czasie na moim fanpage'u oraz Instagramie, przygotuję dla Was przepis na popularną aktualnie, bardzo popularną aktualnie kawę dalgona. Oczywiście w wersji ketogenicznej. Link do mojego fanpage'u na Facebooku oraz do Instagrama znajdziecie poniżej w opisie odcinka. Jedna uwaga dotycząca tej kawy. Nie polecam jej generalnie osobom, które są na adaptacji, ponieważ będzie zawierała ona dość dużo słodzidła, jak na tak niewielką porcję. Postaram się dobić tłuszcze mlekiem kokosowym, natomiast to już Wam pozostawiam decyzję, czy chcecie ją spożywać, czy też nie. Ja staram się zrobić ją jak najbardziej zbliżoną, czyli jak najbardziej tłustą do właśnie formy ketogenicznej. Myślę, że możemy zaczynać. Standardowo na początku powiem Wam, czego będziemy potrzebować do przygotowania tej kawy. Oczywiście pamiętajcie, że zawsze pod każdym moim filmem na dole, tam gdzie podaję link do Facebooka oraz Instagrama, znajdziecie też opis składników, które potrzebne są i w jakich ilościach do dania, które dotyczą tego filmu. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie sobie zerknąć, przypomnieć, czego potrzebujecie, w jakich ilościach, zawsze ten opis jest na dole. I tak. Kawa dalgona składa się oczywiście z kawy rozpuszczalnej, dlatego będziemy potrzebować 2 łyżki stołowe kawy rozpuszczalnej, 2 łyżki erytrolu, 2 łyżki gorącej wody i oczywiście moje ulubione, niezawodne, najlepsze na rynku mleko kokosowe. Tego mleka około pół szklanki, w zależności jakiej wielkości będziecie robić i jak bardzo chcecie mieć ten smak mleczny, kokosowy. Ja daję pół szklanki, pół na pół szklanki, do tego lód, bo lód też będzie potrzebny, kostki lodu i na wierzch daję już pozostałość naszej kawy. Ale za chwilę pokażę Wam, jak dokładnie wygląda to w praktyce. Od czego zaczynamy przygotowanie naszej kawy dalgona? Oczywiście od zmieszania wszystkich podstawowych składników, czyli tak jak wspominałem, 2 łyżki kawy, 2 łyżki erytrolu oraz 2 łyżki gorącej wody.
Wszystko to miksujemy, ubijamy na jednolitą pianę. Pokażę Wam, jakiej konsystencji powinna być już na koniec. Zaczynajcie od wolniejszych obrotów, żebyście nie zachlapali sobie wszystkiego, bo na początku będzie mocno chlapać. Jak składniki się już trochę połączą, wtedy śmiało możecie włączyć wyższe obroty. Ok, myślę, że jest już wystarczająco ubita i wymieszana. Popatrzcie, ona konsystencją powinna przypominać ubitą śmietanę. Nasza pianka do kawy dalgona jest już gotowa. Zatem teraz do naszej szklanki, w której będziemy przygotowywać tą kawę, wrzucamy kostki lodu. W zależności od tego, jak chcecie, żeby bardzo była zimna, jak ich powinno być dużo. Ja wrzucę 5 średniej wielkości kostek. Teraz zalewam mlekiem kokosowym ten lód. Tak jak mówiłem, około pół szklanki. Jeżeli lubicie, możecie dosypać odrobinę cynamonu. On fajnie też podbije ten smak, także jeżeli tylko lubicie cynamon, jak najbardziej możecie go dodać. No i na wierzch dajemy naszą piankę. Oczywiście możecie zrobić na przykład w mniejszych szklankach dwie mniejsze porcje. Ja robię taką porządną, co by miała większego kopa i dała więcej powera, aczkolwiek nie wiem, czy na wszystkich kawa rozpuszczalna wpłynie w taki sposób, że kogoś pobudzi bardzo mocno, ale tak jak wspominałem na początku, ta kawa to jest teraz bardzo popularna kawa, można by powiedzieć taka instagramowa. Bardzo dużo osób ją pije, bardzo dużo osób pokazuje ją na zdjęciach i tak dalej, także tutaj też chyba jest jakaś po prostu jej magia i sława. Ok, no i mamy przygotowaną kawę. Tak ona wygląda. Oczywiście możecie zrobić zabieg, że ją zamieszacie. Wtedy nabierze ona trochę innego wyglądu i możecie spożywać ją w taki sposób, w jaki tylko macie ochotę. Nasza kawa dalgona w wersji ketogenicznej jest już gotowa. Zwolennicy i amatorzy kawy na pewno docenią jej smak. Podbiłem go, tak jak wspominałem wcześniej, mocno mlekiem kokosowym. Smak, jak i ilość tłuszczy.
Na pewno sprawdzi się w gorące dni jako orzeźwiający napój, trochę pobudzający. Myślę, że będzie Wam smakować. Jeżeli Wam smakowało, jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie również mój kanał, żeby nie ominęły Was inne przepisy. I pamiętajcie, że jeżeli Wy jesteście aktywni w komentarzach pod filmami, na social mediach moich, to najbardziej motywuje do tego, żeby przygotowywać dla Was inne przepisy i kolejne odcinki. Naprawdę wtedy jest świadomość, że robię to dla kogoś. Także nie zapominajcie dodać jakiegoś komentarza, napisać coś od Was pod filmem. Na pewno mocno to docenię i dzięki temu będę nagrywał więcej odcinków. To tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i cóż, przypominam, że na dole znajdziecie linki do moich social mediów właśnie, do fanpage'u na Facebooku oraz do Instagrama. No i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.